Nie wiem, czy oglądaliście Państwo film Sully o lądowaniu amerykańskiego samolotu na rzece Hudson. Ten film na mnie osobiście zrobił takie wrażenie, że zacząłem interesować się działaniem linii lotniczych i dotarłem do bardzo ciekawych informacji z punktu widzenia zarządczego. Otóż okazało się, że jeżeli pilot, który popełnił jakiś błąd, nawet zawiniony przez niego, i nawet to mogło spowodować pewne zagrożenie dla samolotu czy dla pasażerów, przyzna się i złoży zeznania w ciągu dziesięciu dni od daty takiego zdarzenia, obowiązuje go pełna amnestia i brak konsekwencji tego typu zdarzeń. Dlaczego linie lotnicze poszły w takim kierunku, że nie wyciągają konsekwencji z błędów popełnionych przez pilotów? Z bardzo prostej przyczyny. Otóż dużo bardziej opłacalną rzeczą z punktu widzenia bezpieczeństwa jest fakt, żeby o takich zdarzeniach wiedzieć, żeby móc je eliminować w przyszłości, niż żeby piloci się bali i takie rzeczy ukrywali. To teraz zastanówmy się, czy nasza firma mogłaby funkcjonować jak linia lotnicza. Czy w naszej firmie ludzie mają na tyle zaufania, że nie boją się powiedzieć o własnych błędach. Nie po to, żeby je po prostu przed nami odkrywać, ale po to, żebyśmy mogli im zapobiegać w przyszłości. I e, ja widzę w wielu firmach straty wielu milionów złotych z tytułu tego, że nikt nic nie wie, ponieważ wszyscy się boją mówić o tym, co nie działa, ponieważ boją się, że zostaną wyciągnięte w stosunku do nich konsekwencje, albo oni poniosą jakieś restrykcje czy retorsje w związku z tym, że popełnili jakiś błąd. Zastanówcie się Państwo nad tym, czy nie zmienić formuły działania firmy i czy Wasza firma nie powinna działać właśnie jak linia lotnicza.